No i przyszedł czas, widzowie, na to, na co czekał każdy, czyli paczka z ikoną Prime na moim głównym koncie. Chcę jeszcze tylko zauważyć, że dzisiaj około godziny 19 będzie stream, na którym będziemy budowali nowy skład, także bądźcie koniecznie. Zachęcam oczywiście jeszcze do zostawienia łapki w górę, damy radę wbić znowu 2000, bo to, co wczoraj zrobiliście, było niesamowite, więc jak damy radę, to byłby to kosmos. Dodatkowo oczywiście subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych odcinków. I już nie przedłużając, zapraszam Was na odcinek. Są ekrany, ale czy... Jest! Urodzinowa! Niemcy? Da Costa! Mamy urodzinowy traf! Tak jest! Oby była wymienna, proszę! Ale Da Costa nie jest za dużo chyba wart. Ale pierwszy raz trafiam urodzinową kartę. Aż muszę spojrzeć, ile jest warta. Proszę. Jest! Tak jest! Wymienna! Nice! 200 koła zarobione! W końcu! I przyszedł czas, widzowie, na naszą paczkę z ikoną Prime. Nawet nie wiecie, ile mnie to kosztowało. Wstałem dzisiaj o godzinie 6 i do godziny 14 grałem Squad Battles, Division Rivals, naprawdę psycha siada.
Mi psycha siada? Stary, ja mam tak mocną psychikę.
I zobaczmy, widzowie, czy warto było poświęcić czas na wbijanie tej paczki. Trochę mi to zajęło. Jak sobie zdajecie sprawę, moje paczki w tym roku z ikoną były... Jest walkout i... Roy Keane. O kurde. Roy Keane. Ach, nie ma tragedii, ale... Ach. Co to? Ikona! Hadzi! Co? No właśnie, niezbyt dobre, ale teraz przychodzi czas na tą jedyną paczkę z ikoną Prime. Dobra, lecimy, jeszcze możecie zostawić łapeczkę w górę, może 1000 uda się wbić, to byłoby naprawdę super. Oby trafiło się coś w miarę grywalnego. I lecimy, proszę, coś grywalnego. Będzie na pewno walkout i...
Loro Blow! Ale po co mi kolejne SO? Ale jest to fenomenalna karta, widzowie. Jest fenomenalna, ale kurczę. Gdzie ja go wsadzę teraz? Ale nie mogę narzekać. Blanc 9-1. Uff. Warto było grać. A jeszcze zobaczmy, jaka jest jego cena obecnie. Ikona za 800 tysięcy. 850. Tylko no, zobaczcie to, widzowie, bo ja muszę wam to pokazać. I zobaczcie to, mam Van Dijk'a 9-2 niewymiennego oraz Rio Ferdinanda niewymiennego. I teraz ten Blanc, no go chyba wrzucę za Ferdinanda. Tak mi się wydaje, ale wiecie co, jeszcze postaram się coś zrobić, wykombinować z wami, żeby on może grał tutaj. Będzie na mniejszym zgranie, ale zobaczcie, i chyba Loro Blanc da radę na SPD, tak mi się wydaje. Jeszcze w wersji Prime. No nie wiem, to już podyskutujemy o tym na streamie około godziny 19, także bądźcie. Dajcie znać w komentarzu, jaką kartę ikony wytrafiliście z tych paczek. Moim zdaniem moja jest naprawdę niesamowita, bo jak widziałem, dużo osób trafiało naprawdę słabe karty, a jednak Blanc to klasa. Możecie napisać również, czy da on radę na SPD, bo wydaje mi się, że da, ale jeszcze więcej o tym podyskutujemy na streamie, na którego serdecznie Was zapraszam. I cóż, dziękuję Wam za oglądanie, subskrybujcie, łapkujcie standardowo. Do jutra.